Witam. Takie tekturowe pudełeczko z zawartością znalazłam na strychu. Znaczki, klasery. Przyniosłam je, żeby przejrzeć, przewietrzyć, również dlatego, że w ostatnim czasie dostałam kilka listów od osób prywatnych i te listy nie zawierały już znaczków. I pomyślałam, jaka to była ogromna frajda i przyjemność zbierać. U mnie w domu robiło to kilka pokoleń, jak również zaprzyjaźniona pani sekretarka, która bardzo starannie wycinała nam znaczki z korespondencji, naruszając je, obcinając ząbki. No ale starała się. Znaczki przepiękne. Tematyka bogata, flora, fauna, wydarzenia historyczne. I przy okazji wyliczyłam, że mam tylko 14 znaczków z samochodami. Ale jest przebogaty zbiór znaczków z fauną i florą. To coś, co w dzieciństwie lubiłam najbardziej. Może już pora uporządkować je, tylko według jakiego klucza?